Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj znalazłem taki oto sprzęt. Jeszcze pewnie był kupowany w Peweksie. Chcę go sprawdzić i zrobić sobie takie radio budowlane. Głośniczek do niego znalazłem jakiś komputerowy. Wszystko było w koszu. Taki po prostu taki na złom sprzęt. Ale no chcę to sprawdzić i po prostu polutować, czy to będzie chodzić. Także dużo, dużo ma tutaj tych przełączników, przycisków. To pewnie jest blokada panela tutaj tego pierwszego. Co ten Walkman jeszcze ma? 20 stacji, widzę, radio. I właśnie to radio mnie interesuje, czy ono będzie chodzić, czy nie będzie chodzić. Jeszcze jakaś kaseta tutaj widziałem jest. Tak, kaseta jeszcze jest. Rozkręciłem 4 śrubki tutaj i dobrze by było tutaj go rozebrać i polutować, bo mam zasilacz z telefonu 5-woltowy. Podejrzewam, że mu nie zaszkodzi tutaj 5 V, jak mu podłączę. Chociaż bateryjki były dwie bateryjki były paluszki i tutaj zresztą jest zasilanie 3 V. Ale spróbujemy, czy to w ogóle zadziała ten sprzęt. O, coś tu jest, coś tu się otwiera. Myślałem, że ma takie jakieś większe zaczaski. O, proszę bardzo. Także co my tu mamy? Dobra, zasilanie już widzę.
Tu jest minus, tu jest plus, głośniczek, a wyjścia na głośniczek chyba z tej strony. Tak, tutaj mamy słuchawki. Głośność, tu jest jakiś przełącznik stereo, mono, ale to będziemy później sprawdzać. I tu też mamy lewy, prawy i tu jest chyba masa wspólny. W każdym razie mam tylko jeden głośniczek i podepnę go do jednego kanału. Chodzi mi tylko o radio. Jakoś nie widzę, żeby był zalany albo ani strasznie brudny. Po prostu przeleżał sobie na półce ładnych parę lat. Tak jak mówię, był chyba jeszcze czasy Peweksu. Był kupowany za grubą walutę, że tak się wyrażę. Dobra. Polutujmy to.